Adam, this is Central B C C. Adam, Boy, and Truck one responding code three to fourteen oh one Gower Street. Fun Time Amusements. Barricade hostage situation.
Witam. To z-, e, ja, e, no, chciałem powiedzieć znowu ja, dlatego że wcześniej miałem no, kilkadziesiąt godzin przegranych, e, z czego ani jedna, że tak nazwę, nie chciała wejść mi normalnie.
The hell is going on here? I surrender!
Police, drop your weapons! Drop your weapons!
E, normalnie w sensie, że zawsze miałem jakieś problemy.
Entry team to T O C.
Ostatnio nagrałem chyba
Everything was under
Suspect in
z, nie wiem,
control until you arrived.
custody, ready for pickup.
Roger.
to chyba było półtorej godziny gry w SWATA z multiplayer, nawet fajnie się grało.
Keep it up.
Żeśmy kilka razy pozdobywali po sto punktów, nawet tak się udało. Ale co się okazało? E, program mi nie chce działać, albo ja mam coś, e, źle z programem.
Hands in the air! Get down!
Miałem coś źle z programem, bo teraz nagrałem filmik i on działa. Że,
Wow, I guess they called out the big
Police, on your knees!
e, mój, e, moje filmy, nie
guns.
Hands in the air!
filmy i tak
Get down!
Look, I'm not one of the shooters.
dalej, wszystko co miałem poszło w diabły.
Police, put your hands up!
Hurry, hurry! You've got to stop them!
Tak, dosłownie poszło w diabły, bo no...
Damn, you got nerve.
Entry team to T O C.
Nie wiem, czy jakiś błąd, czy coś,
I, I don't believe this.
Civilian ready to evacuate.
że nie mogłem tego przesłać.
Copy. We'll be ready for them.
Nie dość, że mi nie wykrywało, dopiero później się skapłem, że miałem błąd, że mi nie, nie chce wykryć e, nic. E, miałem dosłownie czarny ekran, jak chciałem puścić ten film, e, to jeszcze sytuacja była w ten sposób, że no, się przesyłało. trzynaście godzin i ledwa co sześćdziesiąt procent nabiło. Dlatego nagrywam jeszcze jeden materiał, ten będzie trochę krótszy, bo tu nagram tylko jedną mapę. Aktualnie jestem sam na serwerze, nikogo nie ma.
For God's sake, okay, get him!
Police, drop your weapons! Drop your weapon!
Get one of those punks!
Get those hands!
Damn, no! Hey, come on, rapido, rapido!
On the ground, now! Hands in the air! Get down!
Drop your stuff and run! Come on, vámonos!
Oczywiście musieli mnie trafić w nogę.
Ah, shit, I'm gonna die, I know it. Hey, come here, ven acá. This looks safe.
Hands up!
Uh, come on, you bastards!
Get down! Hands in the air!
Oh, hell no, stop them! Ah!
Hands in the air! Get down!
T O C, this is entry team. Suspect killed.
Nie chciał się położyć, nie moja wina.
Copy. Stay sharp.
No, e, coś miałem... A, przypuszczam, że grę oczywiście znacie. SWAT cztery, Syndykat, widać po mapie. Tu mi ktoś przebiegł. Nie mam pojęcia, czy ten ktoś pobiegł dalej, chociaż oni zazwyczaj ze sobą drzwi zamykają. Jeśli gdzieś wejdą i tak dalej, i tak dalej, więc... Nie sądzę, chyba że to był tamten, tamten, a ja się nie skapłem, cicho.
What?
Police, put your hands up!
What?
On the ground, now!
What have those punks done to my business?
No, oczywiście ktoś mi pisze na
Hands up!
What?
Facebooku.
What?
Get down! Hands in the air!
Don't shoot! I'm the manager!
Tak, to jest menadżer.
You've got to hurry!
Entry team to T O C.
Police, on your knees!
What are you doing arresting me? I I'm not a dealer.
I'm the one who dialed nine one one, you idiot.
Tak, menadżer zadzwonił na policję, spoko, fajnie.
T O C, this is entry team.
How the fuck did I end up in the middle of all this?
Civilian secured and ready to evacuate.
Uh, roger that. Trailer standing by.
Mhm. No, w zamian życia i tak i tak padnę, no bo żeby nie było za łatwo, nie? I takie tam.
Drop the gun! Do it now! Hands in the air! Get down!
Entry team to T O C. We have a suspect down.
Roger that. Standing by for further reports.
No, wiedziałem, że padnę. Nawet nie wiem skąd, chyba to ten był. Nie mam pojęcia, wiedziałem, że tak będzie. W końcu to ja. Przepiękny jestem. Zwłaszcza jak padam. No, nie wiem dlaczego teraz. Wcześniej jak grałem te półtorej godziny, miałem F P S-ów e, trzydzieści stało. Jak ustawione, że ma być trzydzieści. E, stale trzydzieści i tak dalej. Teraz miałem poniżej dwudziestu pięciu, nie mam pojęcia czemu. Jak nie nagrywam, w ogóle mam dwieście F P S-ów. Nie mam pojęcia, czy coś ja nie popsułem w nagraniu, czy coś. Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Nie wiem ile czasu już gram, więc, że tak nazwę, kolejna mapa niech wejdzie. No. No i ten tego, no. Sorry, ale odpisałem na Facebooku przez telefon, żebyście tego nie widzieli przez przypadek. Mm. No. Mm. Jak ja nienawidzę tej mapy. No co mi tam, no.
three seven Adam, this is Central B C C.
Ruszamy. Nie wiem, czy jest sens, żebym pokazał, jaki mam ekwipunek, skoro i tak, i tak on jest taki, no...
Adam, Boy, and Truck one responding code three to eighteen oh one Cellar Street.
Przynajmniej jak dla mnie on jest uniwersalny. Pod tym względem, że e, trzeba szturmować, no to on jest dobry do szturmu. Natomiast jeśli e,
It's a raid!
Police! Get
trzeba gdzieś jakieś granaty
Hey, don't shoot!
down now!
I have a ticket.
rzucić czy coś, no to On jest dobry, że tak nazwę, i na kooperację, i na drużyny, w sensie e, funkcjonariusze i podejrzani.
Entry team to TOC.
Dlatego ja te, tego ekwipunku zazwyczaj używam i go nigdy nie zmieniam. Chyba że coś mi się nie podoba.
Drop your weapon! Get those hands up! Drop your weapons!
Shit! Don't shoot!
TOC, this is entry team.
I don't know what happened.
Suspect Cuffed and secure for transport.
Uh, copy. Continue mission.
No.
Entry team to TOC.
W ogóle ostatnio dobrze, że, znaczy dobrze, niedobrze, że się zepsuło nagranie.
Civilian ready to evacuate.
You're gonna stop this madness.
Bo nagranie, z tego powodu, że nagranie mi się popsuło, to nie... Straciłem czas, że tak nazwę.
Entry team to TOC. Civilian is okay, ready for evac.
Ale
Copy. We'll be ready for them.
też jest fakt, tak wiem, że lustra działają. Eee, też jest fakt taki, że nie usłyszycie, jak lamiłem i tak dalej. No były momenty, kiedy no, złość mnie brała. Były też momenty, kiedy normalnie chciałem wszystko wyszczelać, dosłownie wszystko wyszczelać. Ale ogółem no było fajnie.
Drop the gun!
Oh, you'll kill me.
Do it now! Get down! Hands in the
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Hands in
Entry team to TOC. Civilian.
Drop your weapon! Get those hands up! Drop the gun! Do it now!
No i co ja mam teraz zrobić? No.
Stop him! Drop your weapons!
Bastards!
Drop the gun! Do it now!
No, don't shoot me.
On the ground, now!
Over there.
Hey, I'm an innocent bystander.
Normalnie zdenerwowałeś mnie.
Put your hands up and get down!
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
Roger that. Standing by for further reports.
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Crazy.
Roger.
TOC, this is entry team.
We'll come in when it's clear.
Civilian secured and ready to evacuate.
Copy. Keep it up.
Mm, no.
I see the cop.
Police, drop your weapons!
TOC, this is entry team.
Police, get down now! Drop the gun! Do it now!
TOC.
Get down!
Nie mam pojęcia, jaki tu jest poziom trudności, czy coś w ogóle tu jest ciekawego i tak dalej. Ale z okazji, że no... Jestem na serwerze, to nawet nie, nie wiem, czy dałoby się to zmienić.
Put your hands up and get down!
Okay, okay, okay. Take it easy.
Entry team to TOC.
O, kolega, z którym ostatnio nagrywałem, przybył.
Civilian ready to evacuate.
Get down now!
I ain't your enemy.
Drop your weapons!
Over here. Oh, shit!
Help!
Drop your weapons! Get those hands up!
Entry team to TOC. We have a suspect down.
Police, put your hands up! On the ground, now!
Watch out! Over there.
Police, put your hands up!
I work in the bar. I'm not a criminal.
No. Przyjął kolega, więc...
Entry team to TOC.
Easy, dude.
Civilian is okay, ready for evac.
Look!
Uh, roger that.
Police, get down
Trailer standing by.
Whatever you say, officer man.
No już ktoś do mnie strzela.
Dude, don't leave me here for those psychos.
Police, drop your weapons. Drop the gun! Do it now!
Gościu dobry.
Police, put your hands up!
Band.
Entry team to TOC. Suspect is secured and ready for transport.
Roger that. Standing by for further reports.
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure.
I work in the bar.
Police, on your knees!
I'm not a criminal.
Get
No. I teraz znowu...
TOC, this is entry team.
Tak jak ostatnio.
Civilian secure.
Hands in the air! Get down!
Tak jak ostatnio teraz mam, że no...
TOC, this is entry team.
Eee,
Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Łaziłem, że tak nazwę, wszędzie, gdzie tylko mogłem, tak się nazwę.
Roger that. Trailer standing by.
Robiłem misję i się nie odzywałem w ogóle. Po to włączyłem sobie, po to włączyłem sobie nagrywanie, żeby nie gadać w ogóle.
Police, get down now!
Tak jak w poprzedniej nagry- ten, poprzednie mój materiał, tylko coś tam to, to był live.
Get out of me like a criminal.
Hands in the air! Get down! On the ground, now!
Stop them! Bastards!
Hands in the air! Get down!
Get them! Uh,
Police, on your knees!
I ain't got a weapon.
No.
Don't shoot!
TOC, this is entry team.
Nie rzuć
Suspect secure and ready for evac.
Roger. Keep it up.
Just help me get out of here.
Get down!
To mam broń.
Drop your weapon!
I'm an innocent bystander.
Get those hands up! Hands in the air! Get down!
Just help me get out of here.
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Put your hands up and get down!
I'm an innocent bystander.
Hands in the air! Get down!
Just help me get out of here.
Entry team to TOC.
I'm just trying to protect the children.
Suspect in custody, ready for pickup.
Copy. Continue mission.
Nie mam pojęcia. Eee, co, rzuciliście jakąś broń?
Police, on your knees!
Bystander.
No spoko, to tam co stoi.
Get down! Hands in the air!
Eee, no. Ja znowu sam wyczyszczę całą mapę.
Put your hands up and get down!
No, to nagranie będzie o wiele, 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 wiele krótsze niż poprzednie, bo poprzednie to chyba było z trzydzieści ma trzydzieści rund.
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Jak na luzie.
Uh, roger that. Trailer standing by.
Na luzie bym, że tak nazwę, to określił na trzydzieści rund.
Eee, no to było chyba z trzy albo cztery razy mm, ten
Get down!
Tell me this will be over soon.
T O C, this is entry team.
mm, narkotykowy, tam plantacja narkotyków czy jakoś
Civilian is injured but alive. Notify the E M Ts.
Copy.
tak.
T O C, this is entry team.
E M Ts standing by.
I, I don't believe
Eee, kilka razy
Civilian secured and ready to
this.
był ten.
evacuate.
Copy. We'll be ready for them.
Oh, shit! Oh, shit! Put your hands up and get down!
Don't shoot! I, I have a ticket!
Hands in the air! Get down!
No. Ja tu już wolę być bezpieczny, dlatego że kil-,
Entry team to T O C. Civilian ready to evacuate.
Can't believe I paid a
kilkadziesiąt razy miałem tu nawet trzech
Copy.
T
Keep it up.
scalper for this.
podejrzanych.
O C, this is entry team.
Jeden stał tu,
Man, did I get
Civilian secured and ready to evacuate.
drugi stał tam, trzeci tu.
Copy. Trailer standing by.
Dlatego to już wolę być, że tak nazwę, przezorny, ubezpieczony. Mhm.
I see the cops.
Drop your weapons! Drop your weapon! Get those hands up! Police, oh! Drop your weapons!
T O C, this is entry team. We have a dead suspect.
Roger. Waiting for your all clear.
Dobra, idę czyścić piętro, a potem z powrotem wejdę na dół.
Don't just stand there.
Police, put your hands up!
Help me!
Don't just stand there!
Drop your weapon!
Help me!
Get those hands up!
Damn, you've got nerve. Don't let them hit me.
Drop the gun! Do it now!
Entry team to T O C.
I don't believe this.
Civilian is okay, ready for evac.
Roger. We'll come in when it's clear.
Mm, Tu norma ostatnio też, znaczy ostatnio, moja ostatnia runda, którą
T O C, this is
But
co ja grałem,
entry team.
I, but, but I, I didn't do
Civilian is safe,
to też tak było.
anything, sir.
T O C, this is entry team.
Tu jeden podejrzany, tam, tam grubas i tu dziewczyna.
Suspect down and secured. Have the E M Ts ready.
Roger that. Trailers and E M Ts are standing by.
Oh my God, I can see one of the shooters. Don't let them hit me!
Drop your weapon! No!
Entry team to T O C. We have a suspect down.
Nawet nie dałem mu się namyśleć.
Roger that. Standing
Sir, don't let them kill
Police, put
by for further
us!
your hands up!
reports.
Just get me out of here!
No.
Entry team to T O C. Civilian ready to evacuate.
Hey, wait, why are you treating me like a criminal?
Roger that. Trailer standing by.
Teraz jeszcze otworzę tu i kończę nagranie. Um, happen to know if running to server is in...
Cops! It's about
On the ground,
Why don't we take it
time.
now!
down a notch? I'm doing it.
Relax, dude. I'm doing it.
Hands in the air! Get down!
Nie mam pojęcia, co on napisał. Coś tam o wiele lepiej,
Entry team to T O C.
Easy, dude.
ale coś tam,
Civilian is okay, ready
That's my
jakiś region
for
guitar hand.
skąd jest.
evac.
Copy. Keep it up.
Oh, man, not again.
Eee,
Entry team to T O C. Civilian ready to evacuate.
tu powinienem pisać, ale nie piszę, dobra.
Roger that. Trailer standing by.
Eee, czegoś zapomniałem? Jeden raport gdzieś mi leży.
Dosłownie gdzieś mi leży jeden raport, bo najprawdopodobniej to jest osobnik, który gdzieś się położył i ten... Dobra, ale nie będę was dręczył, że tak nazwę, bieganiem i szukaniem, gdzie może być jakiś osobnik, który o tam się położył i se leży. Tego coś strzeliło. Nie mam pojęcia tylko co. Chyba że jak stąd strzelę, to... Chyba tak. C, D, P, S, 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 D, S. Dobra, ja kończę. Na razie.